Witam wszystkich z tej strony Andrzej, Stefan Quebec dziewięć, Paweł Karol Wanda. Dzisiaj pracując pod innym znakiem, pod znakiem Dorota Ludwik dziewięć, Paweł Karol Wanda przez Paweł, Delta Lima dziewięć, Papa Kilo Whiskey Stroke Papa, Stroke Portable, ee, Field Day. Mamy dzisiaj trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeszcze dwadzieścia minut, o, dwadzieścia minut do rozpoczęcia zawodów. Eee, no i w miarę przygotowany, jeszcze przyjdzie do mnie tutaj towarzystwo do nocowania. Eee, ja jestem sprzętowo przygotowany. Teraz co mam tutaj ze sobą przygotowane? Zaczniemy od najważniejszego w sumie na Field Day. Anteny. Eee, tutaj antena P A C dwanaście, e, przygotowana na pracę na paśmie czterdziestu metrów w tym momencie. Ewentualnie później zostanie skrócona na dwadzieścia, ale bardzo dobrze mi pracuje end feed na dwudziestu metrach, więc ta antena będzie na czterdzieści. Eee, zobaczymy, jaka będzie, jakie będzie jej zastosowanie. Tutaj mamy możliwe, że o, widać, tutaj jest end feed powieszony bardzo wysoko. Postaram się, o, jest tutaj. Tam jest, dokładnie tam na środku ekranu jest e, skrzynka z dopasowaniem. Przewód puszczony dosyć daleko w krzaki, także nikomu nie będzie przeszkadzał. A my się znajdujemy również w parku, gdzie można jednocześnie aktywować potę. E, Delta Alfa zero sto trzydzieści pięć, Dorota Adam sto trzydzieści, zero sto trzydzieści pięć. E, tak to wygląda. Dobrze, tutaj mamy także dwie anteny, dwa przewody sprowadzone do mojego, mojego radioszeku. Jak już wcześniej przy, przy nim tutaj byłem. Eee, przyrząd do pomiaru mocy, transceiver, analizator antenowy z, ze strojoną, ze strojoną anteną P A C, no i ewentualnie przełącznik antenowy, jak będę się bawił. To jest wymagane wyłącznie do pomiaru mocy. Nie wiem, czy tu coś widać. Nie, odświeżanie ekranu jest paskudne, ale radio powinno być ustawione na pięć watów. To jest D S P i R F Gain, Vox. Mało widać w pełnym słonku.
O, R F Power pięć watów, żeby nie zapomnieć. <laughs> Oj, przepraszam, nie wiem co nagrywałem. Pełne słonko, jak zawsze do nagrywania idealne warunki, nic nie widać. No a pomału będziemy przygotowywać się do zawodów. Plany na te zawody to akumulator wyżyłować, przenocować w parku i jutro kontynuować zawody, jeżeli coś zostanie z akumulatora. Także program będę logował, program logujący będzie na telefonie, także w trakcie zawodów moja żona <laughs> ewentualnie coś dogra. Zobaczymy. O, tej kubki nie powinienem pokazywać. No, także do usłyszenia na pasmach. Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable. Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable. Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable.
Co tam się dzieje tak długo? Dzień dobry, witamy na Field Day dwa tysiące dwadzieścia dwa w, na, w pięknym Hamburgu we wczesnowrześniowe popołudnie. Z perspektywy osoby, która na niczym się nie zna, to jest antena, tam jest antena, tu jest antena chyba, a tu jest anteniarz. <laughs> Andrzej bierze udział w zawodach.
Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable.
Dokładnie.
Portable.
A my też mamy troszkę szpasu.
Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable. Delta Lima nine Papa Kilo Whiskey Portable. Witam, z tej strony Andrzej S Q dziewięć P K W. Dalej D L dziewięć P K W. Mamy piątą godzinę rano. No i kolejny dzień Field Day'a. Noc spędzona pod namiotem.
Jak już, jak słychać, stacje jeszcze śpią. Kawka się robi. E, no, trochę dalej odejdziemy od obozowiska. No i tak. E, podsumowanie wczorajszego dnia. czterdzieści jeden łączności z mocą pięciu watów. Trochę to jest przerażające, kiedy się słyszy stacje, które w tym momencie już woła trzysta którąś y, łączność. Stacja D L, D L zero, y, jakiś tam surfix. No ale zobaczymy. <laughs> Wczoraj miałem osoby nagrywające, może dzisiaj też ktoś coś nagra, a ja przystępuję do drugiego dnia zawodów. Delta Lima nine, Papa Kilo Whiskey Portable. Delta Lima nine, Papa Kilo Whiskey Portable. Witam wszystkich w krótkim podsumowaniu Field Day'a, w którym brałem udział. Wyniki już są od kilku dni dostępne. W mojej kategorii, w kategorii Q R P Assisted zająłem siódme miejsce w Niemczech i jedenaste w całym świecie. Tutaj na dyplomie widać. Dostałem też cały, całą rozpiskę. Tutaj szybko ją przejrzymy, jak moje wyniki wyglądały.
Co, co tutaj można zobaczyć? Yy, ogólnie podliczanie punktów w całych wynikach. Pomału to tutaj przeskroluję. Zobaczymy, co w tym dokumencie jest. No, jak cały dokument możemy tutaj zobaczyć. Co mogę powiedzieć? Yy, trzeba lepsze anteny przy tej mocy. Było bardzo dużo stacji, które pracowały w innych kategoriach. Wydawało się, że wszyscy łamią się przez Portable, Portable, ale jednak to nie było z taką samą mocą, z jaką my nadawaliśmy razem z kolegami z Polski, braliśmy w tym udział. Także wyniki są jakie są. Za rok postaramy się jeszcze lepiej. Mamy doświadczenia, ale najważniejsze to było dobre spędzenie weekendu w terenie. Także z nocowaniem w parku, przygoda, hej przygoda. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie jest to najlepszy filmik, <laughs> bo nie ponagrywane było odpowiednio dużo filmów, z czego można by było to posklejać, ale jest co jest i następnym razem będzie tylko lepiej. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam.